Dzień dobry, nazywam się Magdalena Grządziela, jestem pedagożką, nauczycielką, neurologopedką. Na co dzień zajmuję się diagnostyką zaburzeń przetwarzania słuchowego, wyższych funkcji słuchowych oraz terapią. W Polsce dzieci najczęściej diagnozowane są po rozpoczęciu nauki i wystąpieniu pierwszych problemów z nauką. Średni wiek dziecka zdiagnozowanego z problemami wyższych funkcji słuchowych to 8-9 lat. Zważywszy na to, że mózg posiada cechy neuroplastyczności, a układ słuchowy rozwija się do 15 roku życia, większość dzieci ma szansę na rozwinięcie dobrych umiejętności szkolnych i komunikacyjnych, jeśli obejmie się je specjalistyczną i holistyczną opieką, a nauczyciele będą znali naturę problemu dziecka. Jest to niezmiernie ważne, gdyż pomaga to dziecku w pokonywaniu jego trudności oraz w budowaniu pewności siebie. W tym celu wraz z wydawnictwem Nowa Era stworzyliśmy program multimedialny Percepcja słuchowa i przetwarzanie słuchowe EduSensus. O czym będzie dzisiejsze webinarium? Czym jest percepcja słuchowa? Czym są zaburzenia wyższych funkcji słuchowych? Co to jest zaburzenie przetwarzania słuchowego? Przedstawię Państwu sylwetkę dziecka z zaburzeniami wyższych funkcji słuchowych. Opowiem o profilach zaburzeń przetwarzania słuchowego, o tym, jaki jest wpływ zaburzeń przetwarzania słuchowego na trudności szkolne dzieci. Jaka jest rola dorosłego, który wspiera, opiekuje się dzieckiem z zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Czym jest słyszenie, a czym jest słuchanie? Słyszenie jest funkcją stałą, bierną, nieświadomą. To znaczy, że cały czas słyszymy to wszystko, co dzieje się dookoła nas. Słuchanie jest funkcją aktywną, świadomą, wymagającą wysiłku. Tej umiejętności uczymy się, wybieramy to, czego chcemy słuchać. Słuchanie, czyli odbieranie dźwięków, zaczyna się uszami. Jednak w rzeczywistości słucha, czyli rozpoznaje dźwięki i nadaje im znaczenie mózg. To on ostatecznie rozpoznaje rodzaj dźwięku i odpowiednio na niego reaguje. Wszelkie niedobory w odbiorze i w interpretacji dźwięków występujące u dziecka w czasie kształtowania się mowy i języka powodują opóźnienia tego procesu, a często go zaburzają. Ma to konsekwencje we wszystkich sferach życia, zwłaszcza w obszarze edukacji i zachowań społecznych. W jaki sposób spostrzegamy świat? Jak wiadomo, świat spostrzegamy za pomocą zmysłów, które to odpowiedzialne są za odbiór wrażeń węchowych, wzrokowych, dotykowych, słuchowych. Z punktu widzenia rozwoju człowieka spostrzeganie, czyli percepcja, jest to proces, który tworzy się na drodze własnej aktywności i gromadzonych doświadczeń. Co to jest percepcja słuchowa?
Jest to zdolność odbioru dźwięków z otoczenia, rozpoznawania ich, różnicowania oraz interpretowania w odniesieniu do posiadanych doświadczeń. Percepcja słuchowa pozwala na rozróżnianie głosek dzięki dokonywaniu analizy dźwięków mowy i odróżnianiu ich od siebie, na przykład tak jak w wyrazie koza, kosa. Głoski z i s podobnie brzmią, ponieważ różnią się dźwięcznością. Percepcja słuchowa ma niezwykły wpływ na naukę czytania i pisania i ma ogromne znaczenie dla tych umiejętności. Opanowanie umiejętności czytania i pisania jest uwarunkowane sprawną percepcją słuchową. Dziecko, które czyta i pisze, właśnie taką posiada. Posiada umiejętność wyodrębniania poszczególnych głosek. Myślimy tutaj o analizie słuchowej. Posiada również umiejętność scalania pojedynczych głosek w całość. Jest to synteza słuchowa. Posiada także dobrze funkcjonującą pamięć słuchową i słuch fonetyczny. Są to umiejętności składające się na percepcję słuchową. Zaburzenia percepcji słuchowej powodują to, że nabywanie umiejętności czytania i pisania znacznie się utrudnia. Wyodrębnianie dźwięków, czyli analiza i synteza, jest dokonywana na poziomie ośrodkowego układu nerwowego, głównie w korze mózgowej. Uszkodzenie lub niesprawne funkcjonowanie w okolicy kory mózgowej powoduje trudności wyżej wymienionych procesów. Z zaburzeniami percepcji słuchowej wiążą się centralne zaburzenia przetwarzania słuchowego, CZPS, albo znane jako CAPD lub APD. Jest to zespół objawów. Są to zaburzenia pracy zmysłu słuchu występujące pomimo prawidłowej czułości słuchu, a wynikające z nieprawidłowości na poziomie centralnego układu nerwowego. Są to nieprawidłowości w przetwarzaniu słuchowym na poziomie neuronalnym. Nie wynikają one z zaburzeń funkcji językowych czy poznawczych, choć często z nimi współpracują. Zgodnie z międzynarodową klasyfikacją chorób ICD-10, centralne zaburzenia przetwarzania słuchowego nie stanowią odrębnej jednostki chorobowej, ale są zespołem objawów będących konsekwencją trudności w zakresie opanowania informacji akustycznej w centralnym układzie nerwowym, pomimo prawidłowej czułości słuchu. Wyróżniamy trzy główne kategorie centralnych zaburzeń przetwarzania słuchowego. Możemy też mówić o podtypach czy profilach. Jest to podtyp fonologiczny, uwagowy oraz integracji słuchowo-wzrokowej. Pierwszy profil to zaburzenie słuchu fonologicznego. Obserwuje się go u dzieci, kiedy występuje podejrzenie dysleksji. Wiąże się z nieprawidłowym funkcjonowaniem struktur płata skroniowego tylnej części, który jest w półkuli dominującej, czyli najczęściej lewej. Jest to zaburzenie funkcji dekodowania cech akustycznych dźwięku, pozwalających na rozróżnienie fonemów. Są tutaj Błędy typu fonologicznego, na przykład zastępowanie głoski D głoską T. Jakie trudności występują u dzieci o tym profilu? Są to trudności z rozróżnianiem dźwięków mowy, trudności w czytaniu, w pisaniu, częste wady wymowy. Jaki rodzaj terapii podejmujemy? Dzieci z tego profilu mogą znaleźć się u logopedy, mogą znaleźć się również na terapii pedagogicznej albo na zajęciach korekcyjno-kompensacyjnych. Na pewno tutaj warto wdrożyć trening słuchowy oraz ćwiczenia słuchowe. Zaburzenia słyszenia na poziomie fonologicznym dotyczą 50% u osób z centralnymi zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Drugi profil to zaburzenia uwagi słuchowej i słyszenia w hałasie. I tutaj właśnie takim najbardziej wydobywającym się problemem u dzieci to trudności w rozumieniu w niekorzystnych warunkach akustycznych. Wiążą się one z funkcjami płata czołowego, czyli okolicy Broca. I jakie trudności mają dzieci z tego profilu? Jest to źle funkcjonująca pamięć krótkotrwała słuchowa. Pojawiają się trudności w rozumieniu w niekorzystnych warunkach akustycznych, zaburzenia koncentracji uwagi, zaburzenia mowy czynnej. Tutaj występuje czasami ubogi słownik, nieprawidłowe formy gramatyczne. Pojawia się również trudność emocjonalna, na przykład impulsywność. W jakiej terapii będą dzieci z tego profilu? Będzie to terapia pedagogiczna, mogą być też zajęcia korekcyjno-kompensacyjne. Stosujemy tutaj również treningi słuchowe oraz ćwiczenia słuchowe. Dziecko o tym profilu może być wsparte systemem FM. System FM jest to system wspomagający słyszenie. Zaburzenia uwagi słuchowej stanowią 30% centralnych zaburzeń słuchu u dzieci. U dzieci z tego profilu zauważamy objawy podobne do objawów ADHD czy ADD. I trzeci profil to jest profil zaburzeń integracji wzrokowo-słuchowych. U dzieci zauważalne są wady wymowy i problemy w pisaniu. Ten typ zaburzeń przetwarzania słuchowego wiąże się z funkcją, zaburzoną funkcją ciała modzelowatego i struktur prawej półkuli mózgowej. Jakie trudności występują? Występują trudności w ocenie i aktywnym wykorzystywaniu cech prozodycznych mowy, trudności w rozumieniu mowy w niekorzystnych warunkach akustycznych również, problemy z lokalizacją źródła dźwięku, z koordynacją wzrokowo-słuchową. Pojawiają się zaburzenia czytania, pisania, najczęściej zauważalne w sporządzeniu notatek czy pisanie pod dyktando. Jaką terapią powinny być objęte dzieci o tym profilu? Terapią integracji sensorycznej, terapią logopedyczną, pedagogiczną. Dzieci powinny chodzić na zajęcia korekcyjno-kompensacyjne w szkole i oczywiście wdrażamy ćwiczenia słuchowe i treningi. Chciałabym przedstawić Państwu sylwetkę dziecka z zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Myślę tutaj o dziewczynce, o Paulince. Paulinka ma 9 lat, chodzi do trzeciej klasy.
Urodzona była w 8. miesiącu ciąży, przez kilka tygodni przebywała w inkubatorze. W pierwszych miesiącach życia nie wykazywała większych problemów. Po kilku miesiącach pojawiły się problemy z praksją, czyli niezdolnością wykonywania ruchów celowych. Po jakimś czasie okazało się, że Paulinka ma problemy z mową, które skłoniły rodzinę do szukania pomocy u specjalistów. W przedszkolu została skierowana przez nauczycielkę na badania do poradni psychologiczno-pedagogicznej. Przyczyny były takie, że Paulinka miała problemy z mową, podejrzewano nawet mutyzm wybiórczy. Badania w poradni wykazały normę intelektualną, percepcja wzrokowa i koordynacja wzrokowo-ruchowa zostały określone jako obniżone oraz zaburzona była też lateralizacja. Dziewczynkę skierowano na zajęcia logopedyczne. Logopeda zajął się widocznymi trudnościami, czyli wadą wymowy i mutyzmem. Początkowo wystąpiły trudności relacyjne z logopedą, ale po kilku spotkaniach dziewczynka podjęła dialog. Kolejnym specjalistą, do którego trafiła Paulina, był neurologopeda w zerówce. Po krótkich badaniach przesiewowych Paulinę skierowano na terapię grupową, trzyosobową w zakresie wad wymowy. Bardzo silna wada wymowy i niezrozumienie komunikatów oraz podpatrywanie innych dzieci i brak chęci do pracy przy innych dzieciach skłoniły neurologopedę do zastosowania terapii indywidualnej. Dodatkowo Paulinka została dokładnie przebadana m.in. w zakresie słuchu fonematycznego, rozumienia mowy i w zakresie mowy samodzielnej, a także w kierunku ryzyka dysleksji. Dziewczynka została przebadana przez terapeutę integracji sensorycznej, który stwierdził zaburzenia przetwarzania sensorycznego. W klasie pierwszej Paulina ponownie została skierowana do poradni, gdzie badania ujawniły, że pojawił się problem ze zrozumieniem zdań i poleceń o prostej budowie, składającej się z więcej niż 3 wyrazów. Też zauważyć dało się brak rozróżnień konstrukcji przyimkowych u Paulinki, rozumienie typu nad, pod, obok. Fonacja Pauliny była cicha, a tempo mowy powolne. Ubogie słownictwo, stosowała nieprawidłowe formy gramatyczne. Obrazki opisywała chętnie, ale wystąpiły kłopoty z wypowiedziami wynikającymi z trudności w rozumieniu, wnioskowaniu i uogólnianiu. Głoski były zniekształcone, opuszczane lub przestawiane, a sylaby upraszczane. Synteza prostych wyrazów 3-4-zgłoskowych przebiegała bezproblemowo. Problem pojawiał się przy dłuższych wyrazach, w szczególności przy powtórzeniach odroczonych. Bardzo słaba pamięć słuchowa krótkotrwała, między innymi pojawiła się przy odtwarzaniu materiału sekwencyjnego, na przykład pór roku czy dni tygodnia. W klasie pierwszej ujawniły się problemy przy pisaniu wynikające z trudności w analizie słuchowej wyrazów i zdań. Pojawiły się zlepki wyrazowe, opuszczanie końcówek i części wyrazów. Uporczywie gubiła literki. Z tablicy dziewczynka przepisywała tekst po kawałku, gubiąc się i powtarzając przepisywane już fragmenty.
Zeszyty były brzydkie, pełne skreśleń i poprawek oraz mylonych i opuszczanych liter. Liczne poprawki świadczyły o tym, że podczas pisania ze słuchu dziewczynka starała się podpierać pamięcią wzrokową. Stwierdzono centralne zaburzenia przetwarzania słuchowego o profilu zaburzeń słuchu fonologicznego i integracji wzrokowo-słuchowej. Dziewczynka jest w klasie trzeciej, odnosi sukcesy w trakcie terapii. Jest bardzo zmotywowana do pracy mimo problemów w nauce, w szczególności w języku ojczystym i w języku angielskim. Wada wymowy ustępuje, na co wpływa intensywna terapia logopedyczna i systematyczna praca w domu. W pracy z uczniem z centralnym zaburzeniem przetwarzania słuchowego należy pamiętać, że mamy do czynienia z różnymi symptomami zaburzeń wyższych funkcji słuchowych, łącznie z zaburzeniami pamięci słuchowej oraz przetwarzaniem usłyszanego komunikatu. Chciałabym przedstawić Państwu schemat zaburzeń przetwarzania słuchowego z perspektywy komunikatu. Wobec tego uznajmy, że nadawca wypowiada komunikat, który to komunikat trafia na czynniki endogenne, które drzemią w osobie, dziecku, który przyjmuje ten komunikat. Te czynniki endogenne, które zakłócają odbiór komunikatu, to może być na przykład trudność w procesie uwagi słuchowej, może to być też trudność z koncentracją uwagi, może być też problem z przetwarzaniem bodźców sensorycznych. Oprócz tego, kiedy ten komunikat trafia na te czynniki zakłócające, które drzemią wewnątrz, pojawiają się też czynniki od zewnątrz, czyli czynniki egzogenne zakłócające komunikat. Może to być hałas, zła akustyka, może być złe samopoczucie dziecka albo wady wymowy nauczyciela. Wówczas komunikat zmienia się poprzez działanie czynników endogennych i egzogennych. Komunikat staje się niepełny lub zaburzony. I taki jest właśnie odbiór komunikatu u dzieci z zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Wcześniej mówiłam o Paulince, o tym, jak wyglądał proces diagnozy. Paulinka jest obecnie w klasie trzeciej. Chciałabym też przedstawić, jak wygląda sytuacja ucznia w klasach starszych, czyli w klasach od czwartej do ósmej. Uczeń z zaburzeniami przetwarzania słuchowego będzie przypuszczalnie szybciej zdiagnozowany przez pedagoga i psychologa pod kątem dysleksji albo przez logopedę pod kątem specyficznych zaburzeń językowych albo wad wymowy. Będzie też być może przebadane pod kątem zaburzeń słuchu fonologicznego. Zdecydowanie rzadziej możemy spodziewać się, że pediatra, rodzic albo osoba pracująca z dzieckiem skieruje go na badanie centralnych zaburzeń przetwarzania słuchowego. Jaka jest droga dziecka z podejrzeniem zaburzeń przetwarzania słuchowego. Nauczyciel, który zauważy pewne symptomy u dziecka, wysyła je na badania do poradni psychologiczno-pedagogicznej, wskazując na objawy sugerujące takie właśnie ryzyko. Zespół specjalistów dokonuje pełnej, kompleksowej i wielospecjalistycznej diagnozy. Całość powinna być kierowana przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną. Diagnoza polega przede wszystkim na wykluczaniu uszkodzeń słuchu obwodowego przez audiologa albo otolaryngologa. Gdy ten potwierdzi, że słuch fizjologiczny jest prawidłowy, wykonuje badanie wyższych funkcji słuchowych, np. Baterią testów Neuroflow, Tomatisa albo Johansena. Do pełnej diagnozy potrzebna jest również opinia logopedy, psychologa, pedagoga. Poradnia przygotowuje stosowne dokumenty w zależności od towarzyszących trudności lub ich braku. Szkoła i nauczyciel otrzymują zalecenia edukacyjne. Zalecenia edukacyjno-funkcjonalne dla dzieci z CAPD przede wszystkim są takie, że dziecko powinno być objęte wszechstronną opieką, a ich problemy powinny być w pełni rozumiane przez środowisko, zarówno środowisko domowe, jak i szkolne. Należy stworzyć optymalne warunki słyszenia poprzez likwidowanie hałasu, zmniejszenie pogłosu. Dzieci z CAPD powinny siedzieć w pierwszej ławce, jak najbliżej nauczyciela. Wymagania edukacyjne powinny być dostosowane do ich możliwości psychofizycznych. Powinny być objęte opieką psychologiczno-pedagogiczną na terenie placówki edukacyjnej. Konieczne jest zapewnienie dodatkowych, indywidualnych ćwiczeń korekcyjno-kompensacyjnych na terenie placówki, do której uczęszczają. Centralne zaburzenia przetwarzania słuchowego mogą występować z innymi problemami o różnej etiologii. Przypuszcza się, że objawy dotyczą połowy dzieci z trudnościami w uczeniu się, m.in. z dysleksją, szczególnie o typie słuchowo-językowym, z ADD, czyli deficytem uwagi, albo ADHD, czyli nadpobudliwością psychoruchową. Dlatego bardzo ważne jest, aby nauczyciele zwracali uwagę na problemy z nabywaniem kompetencji językowych i sposobami komunikacji z uczniem, w szczególności związane z trudnościami z koncentracją i zapamiętywaniem poleceń oraz pytań, z nieprawidłową realizacją zdań, gubieniem się w ćwiczeniach, przekręcaniem słów, problemami z powtórzeniem, zaburzoną prozodią mowy, z niewłaściwym akcentem, melodią czy intonacją, z błędami słuchowymi w zapisie, z trudnościami ze zrozumieniem zdań. Dziecko często może sprawiać wrażenie nieobecnego, zalęknionego lub nadmiernie pobudzonego i rozproszonego. Jak funkcjonują uczniowie klas starszych, czyli klas od 4 do 8? Dzieci z problemami centralnych zaburzeń przetwarzania słuchowego mogą objawiać problemy W zasadzie na wszystkich zajęciach szkolnych, podczas zarówno pracy na języku polskim czy angielskim, matematyki, przyrody, a także muzyki czy WF-u. Przedstawię cztery grupy objawów mających wpływ na funkcjonowanie uczniów klas starszych. Objawy związane z nabywaniem kompetencji językowych. Opóźniony rozwój mowy występuje, chociaż tutaj mówimy częściej występujący jest on w wieku wczesnoszkolnym. Na pewno pojawiają się trudności z czytaniem i z pisaniem, z lokalizacją źródła dźwięku, problemy ze zrozumieniem dłuższych poleceń, pytań, w szczególności zniekształconych przez hałas czy złą akustykę. Mogą być zaburzone elementy prozodii mowy, tak jak już wcześniej było powiedziane, na przykład intonacja. Mowa może być przesadnie głośna, szybka lub wolna i cicha. Występuje często brak płynności wypowiedzi. Objawy związane z bezpośrednią percepcją słuchową. Często dziecko skarży się na nadmierny hałas lub inne zakłócenia, co może skutkować nieadekwatną nadwrażliwością słuchową, wywołującą niepokój lub frustrację, a nawet lęk. Często może występować zmęczenie po przebywaniu w niekorzystnym akustycznie środowisku. Zwracanie uwagi na nieistotne bodźce słuchowe. Występuje również słaba pamięć słuchowa, przejawiająca się trudnościami z prowadzeniem prawidłowej konwersacji z uczniem, zapamiętywaniem nowych informacji, np. ciągów wyrazowych i sekwencji dźwięków, np. też tabliczki mnożenia albo wierszy. Występuje też mylenie podobnie brzmiących słów czy głosek, trudności z czytaniem, z pisaniem, co ma konsekwencje w licznych błędach typu słuchowego, czyli widać to w błędnym zapisie. Występuje często wolna reakcja na informacje słuchowe. Dziecko potrzebuje dłuższego czasu na usłyszenie i przetworzenie informacji. Dziecko słyszy, ale często nie rozumie wypowiedzi. Słyszę, ale powiedz mi, co to znaczy, bo nie rozumiem. Taki słychać komunikat. Objawy związane z psychosomatyką i zachowaniem dziecka. Często dzieci z zaburzeniami przetwarzania słuchowego skarżą się na zmęczenie albo bóle głowy. Występuje też nadruchliwość albo czasami też agresywność, albo nadmierna wrażliwość połączona z płaczliwością. Pojawiają się problemy z zapamiętywaniem czynności do wykonania, słabą organizacją czasu. Występuje też częsty lęk towarzyszący czynnościom, zwłaszcza wykonywanym publicznie, na przykład przy tablicy albo odpowiedź ustna na forum klasy. Zaburzona jest też umiejętność skupiania się i koncentracji na zadaniu albo wypowiedzi. Występuje bardzo często niska samoocena. Jakie są objawy związane z nauką? Występuje częste rozpraszanie się i nieuwaga, tak? Czyli zaburzona koncentracja. Tracenie wątku, wypowiedzi, skupianie się częściej na głosie nauczyciela niż na treści. Występuje większa trudność ze zrozumieniem komunikatów przekazywanych drogą słuchową niż pisemną. Pismo często jest o charakterze dysgraficznym. Trudności pojawiają się w wykonywaniu kilkuetapowych poleceń, szczególnie podawanych w jednym zdaniu, zwłaszcza kiedy ich wykonanie jest odroczone w czasie. Pojawiają się problemy z muzyką, jej percepcją, odtwarzaniem dźwięków oraz trudności w nauce języków obcych. Obniżona może być też koordynacja, widoczna podczas zajęć sportowych, trudności z odtworzeniem rytmu czy sekwencji ruchowych. Pojawiają się również trudności o charakterze dyslektycznym, czyli trudności z pisaniem, czytaniem i ortografią. W jaki sposób dziecku z centralnymi zaburzeniami przetwarzania słuchowego może pomóc rodzic? W miarę możliwości należy zredukować niepotrzebne szumy i hałasy w domu. Dziecko powinno patrzeć na twarz podczas rozmowy, najlepiej mówić do dziecka przebywając w tym samym pomieszczeniu. Dobrze jest zwracać się do dziecka za pomocą prostych zdań, mówić nieco spokojniej i w wolniejszym tempie. Za każdym razem upewnić się, czy dziecko właściwie zrozumiało komunikat. Należy zapewnić dziecku spokojne miejsce, w którym w ciszy może odrabiać lekcje, może uczyć się, nie wyręczać, a wspierać. Wzmacniać pozytywnie poczucie własnej wartości, zwracać uwagę na mocne strony dziecka. Wykorzystywać naturalne sytuacje do rozwijania języka. Na przykład w młodszym wieku szkolnym nazywać czynności, które dziecko wykonuje razem z rodzicem. Zachęcać dziecko do mówienia, do opowiadania. Wskazane jest nawet, jest to ciekawe zajęcie, czyli wspólne muzykowanie, śpiewanie, ale nawet taniec z rodzicem. Współpraca ze środowiskiem szkolnym jest tutaj niezmiernie ważna. W jaki sposób może pomóc nauczyciel, pracując na lekcji? Ważne jest utrzymywanie kontaktu wzrokowego z uczniem, wzbogacanie przekazu poprzez używanie naturalnych gestów, uzupełnianie ważnych informacji słuchowych informacjami wzrokowymi, czyli na przykład schematy na tablicy czy piktogramy. Ważne też, aby wcześniej informować i przygotowywać ucznia na to, że za chwilę będzie jakaś ważna informacja, na przykład komunikatem posłuchajcie teraz uważnie albo to jest ważne i zwrócić uwagę na ten ważny komunikat. Możliwość wcześniejszego otrzymania kopii notatek byłaby wskazana, aby nauczyciel przygotował taką kopię przed lekcją, żeby uczeń wiedział, czego się spodziewać. Dać możliwość również nagrania na dyktafon lekcji, aby ponownie odsłuchać sobie ją później w komfortowych warunkach. Przedstawienie kluczowych informacji w punktach, na przykład na tablicy. Formułowanie jasnych, prostych instrukcji zawierających znane słownictwo lub dzielenie instrukcji na proste następujące po sobie działania. Pamiętając o tym, że każdy uczeń wymaga indywidualnego podejścia, z ogólnych założeń ważne jest, aby sprawdzać, czy dziecko zrozumiało polecenie, poprosić ucznia o powtórzenie, po zakończeniu jednego zdania podsumować najistotniejszą treść i przekazać informację, co jest najważniejsze, co należy zapamiętać, przeplatać trudniejsze zadania, te wymagające większego wysiłku słuchowego, zadaniami mniej wymagającymi słuchowo. Planować zajęcia wymagające większej koncentracji wysiłku umysłowego na godziny wcześniejsze, poranne. Kluczowa jest współpraca z rodzicem, ze specjalistami prowadzącymi zajęcia indywidualne, zajęcia terapeutyczne w szkole. W jaki sposób pracujemy terapeutycznie? Na terapii wdrażamy ćwiczenia, które wpływają na poprawę wyższych funkcji słuchowych, a co za tym idzie, na funkcjonowanie dziecka. Ćwiczenia słuchowe stanowią bardzo ważną grupę ćwiczeń, które w pracy z dziećmi z zaburzeniami wyższych funkcji słuchowych mogą być elementem pracy terapeutycznej na zajęciach logopedycznych, korekcyjno-kompensacyjnych, wyrównawczych. Mają one na celu usprawnienie słuchu fonologicznego, rozwijanie wrażliwości na dźwięki, np. natężenie, tempo, rytm, stymulowanie percepcji słuchowej, rozpoznawanie, identyfikację i różnicowanie dźwięków, poprawę uwagi słuchowej dziecka, analizowanie tego, co dziecko słyszy, ćwiczenie umiejętności lokalizacji źródła dźwięku, ćwiczenie umiejętności odseparowania dźwięków nieistotnych oraz ćwiczenia rozumienia mowy w niekorzystnych warunkach akustycznych. Chciałabym podać kilka przykładów ćwiczeń słuchowych. To na przykład może być zabawa, który wyraz nie pasuje, czyli polega ona na tym, że dziecko wyłącza niepasujący wyraz z kategorii nazw, na przykład roślin, wyłącza nazwę instrumentu. I w takich sekwencjach dziecko skupia uwagę i wyłącza niewłaściwy wyraz. Zabawa z rytmem. Dziecko powtarza usłyszany rytm lub samo patrzy na przedstawione graficznie kropki w sekwencjach i wystukuje rytm na przykład ołówkiem na stole. Zamiast stukania może tupać, skakać, klaskać lub robić przysiady. Zabawa w daj sygnał. Tupnij, gdy usłyszysz nazwę na przykład koloru wśród innych nazw. Zabawa w dopasowywanie dźwięków do ilustracji, czyli na przykład do podanych przedmiotów, osób lub sytuacji. Powyższe zabawy oraz wiele innych możemy stosować z utrudnieniem, to znaczy z włączonym w tle dźwiękiem, który to dźwięk może przypominać na przykład gwar uliczny albo ćwierkające ptaki lub szum strumyka. To ćwiczenie ma na celu nauczyć dziecko separowania niewłaściwych dźwięków. Tutaj może być również zabawa w dodawanie pasującego wyrazu do kategorii albo zapamiętywanie ciągów słownych. Też ciekawym ćwiczeniem jest czytanie tekstów z towarzyszącym dźwiękiem w tle. Podobne ćwiczenia i wiele innych znajdziecie Państwo w programie Percepcja słuchowa i przetwarzanie słuchowe EduSensus. Jest to program specjalistyczny, program multimedialny, bardzo angażujący dzieci. Zachęcam do skorzystania na zajęciach.